Witam. Przedstawiam dzisiejszy sklep. Nie zapomnij o subie, łapce i komentarzyku, dzwoneczku. To co, przechodzimy do sklepu. Co tu dzisiaj się znajduje? Pierwszy taniec.
Right foot up, left foot slide, left foot up, right foot slide. It go right foot up.
Wiktoria. Sezon czwarty. Ok, następna. Następny. I malowanie mamy. Do tego nutka. No i przechodzimy. Sezon dziewiąty. No to fajne. Ciekawe. Dwa style. Łuna. I tu dwa style. Plecak też. Lotnia ma dwa style? Nie. Dobrze. Tu pojedyncze. No to jedziemy dalej. Lewiatan. I plecaczek do tego. No, dobra. Malowanko. Ok. Plecak. Nutka. I ekran. No to to już nie trzeba przedstawiać. To już było.
No to, to było to wczoraj do zdobycia. Ja już to mam. Kto nie ma, niech żałuje. No i pojedyncze. No to jest fajne. No i do tego mamy. Nie boję się. No i men. No, okej. Pojedyncze. Po osiemset. I, i lotnia. No i pakiety. Tu już mamy po dwadzieścia osiem złotych. Ziko, tu po cztery siedem. A tu jak było. No i tyle. No i nie zapomnijcie o łapce, dzwoneczku, komentarzu i subie. No i pozdrawiam. Cześć.